I jaki high speed to ile możecie przelecieć przy ziemi?
Lecimy do 0,95 Macha, czyli to jest około 1100, 150 na godzinę.
I później od razu w górę?
Tak. <laughs>
<laughs> Jakie to jest w takim razie przeciążenie? Bo rozumiem, domyślam się, to musi być super satysfakcjonujące, jak sobie lecisz w takiej prędkości, jeszcze go wyrywasz do góry, ale wtedy musi strasznie wbijać w siedzenie, więc domyślam się, że tam przeciążenia są po prostu gigantyczne.
9G, tyle ile samolot pozwala, tyle praktycznie po większości pokazów przywożę. No, czasami nie wiem, 8,5, 8,8, 8,7, ale zdarza się często dziewiątka.
9G. I rzeczywiście jest tak, że jak go wybierasz w górę, to zawęża ci się widzenie?
Nie zawęża mi się już teraz tak naprawdę, bo wiem, jak z tym walczyć. Tego też nas uczą. Uczono wcześniej na innych samolotach i na F-16 również. Jak wykonywać ten AGSM tak zwany, czyli Anti-G Straining Maneuver.